Bosch G T C sześćset C to zaawansowana technologicznie kamera termowizyjna o wysokiej rozdzielczości termicznej i czułości, mająca dużą liczbę praktycznych funkcji. Przeznaczona jest do szybkiego i łatwego wykrywania różnic temperatury w pomieszczeniach i na zewnątrz. Zastosowano w niej sensor o rozdzielczości dwieście pięćdziesiąt sześć na sto dziewięćdziesiąt dwa pikseli, mający czterdzieści dziewięć tysięcy sto pięćdziesiąt dwa punkty, służące do badania intensywności promieniowania podczerwonego i punktowego pomiaru temperatury w zakresie od minus dwudziestu do sześciuset stopni Celsjusza z dokładnością rzędu plus minus dwa stopnie Celsjusza. Kamerę wyposażono w dwa układy optyczne dla podczerwieni i obrazu rzeczywistego. Optyka podczerwieni ma pole widzenia czterdzieści pięć na trzydzieści pięć stopni i umożliwia mierzenie z minimalnej odległości trzydzieści centymetrów. Współpraca obu układów optycznych pozwala na dokładne nakładanie obrazu termicznego na rzeczywisty, co znacznie ułatwia pomiary. Kamera oferuje trzy opcje nakładania obrazów: pełną, obraz w obrazie oraz obraz transparentny. Kamera Bosch pracuje w czterech trybach pomiarowych: automatycznym, źródle ciepła, źródle zimna i manualnym. Elektronika pozwala na dostosowanie kolorów ekranu L C D do zakresu mierzonych temperatur. Użytkownik ma do dyspozycji pięć palet kolorów i może zablokować ich skalę w celu porównania obrazów termicznych. Funkcje i parametry można łatwo konfigurować oraz wybierać, korzystając z menu ustawień. Między innymi możemy zapisywać wartości temperatury odbitej i współczynniki emisyjności, używając katalogu materiałów, aktywować punkty pomiarów temperatury, łączność Wi-Fi, ustawić datę i czas, moment wyłączenia kamery w przypadku jej bezczynności, przywrócić ustawienia fabryczne i tak dalej. Kamera Bosch umożliwia też zapisywanie obrazów termicznych w plikach J P G, a także nagrywanie powiązanych z nimi notatek głosowych w formacie WAV.
Obraz plotera.
Zapisywane dane można przenieść do komputera, laptopa, smartfona lub tabletu. Do połączenia z komputerem i laptopem służy złącze U S B C, zaś dedykowana aplikacja G T C Transfer umożliwia obróbkę obrazów termicznych i odsłuchanie notatek głosowych. Z kolei połączenie ze smartfonem lub tabletem umożliwia własne Wi-Fi kamery. Do archiwizowania i obróbki obrazów termicznych służy aplikacja Bosch Thermal. Pozwala ona też na zapisywanie notatek głosowych i ich odsłuchiwanie.
Do zasilania kamery rekomendowany jest dwuamperogodzinny akumulator G B A dwanaście V. Oprócz niego można użyć zarówno dwunasto-, jak i dziesięć przecinek osiem woltowych akumulatorów Bosch. Sprzęt wyposażony jest w solidną ogumowaną obudowę, której stopień ochrony wynosi I P pięćdziesiąt cztery i wytrzymuje upadek z wysokości dwóch metrów. Można go więc używać w bardzo trudnych warunkach pracy. Naszym zdaniem kamera termowizyjna Bosch G T C sześćset C to innowacyjny sprzęt wyposażony w dużą liczbę funkcji ułatwiających pomiary i ich archiwizację. Z jego zalet i wysokiej dokładności pomiarowej skorzystają elektrycy, energetycy, instalatorzy ogrzewania, paneli fotowoltaicznych, audytorzy energetyczni budynków, pracownicy działów utrzymania ruchu i tak dalej.